Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. The Christmas lights are shining oh so bright everywhere in this.
Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie we vlogmasie numer 9. Już powoli jest ten czas, kiedy się gubię w liczeniu. Mamy vlogmas numer 9. Jak jeszcze możecie słyszeć, trochę mam ja przynajmniej nos zatkany. Już dobiegamy do końca tego naszego chorowania, a jak wiadomo, podczas choroby najlepsza jest czekolada, więc zabrałam Aleksa na taki wypad króciutki, szybki, na kawę, na ciastko, na ogrom czekolady oraz na herbatę. Znalazłam takie super miejsce niedaleko nas, które ma oryginalną belgijską czekoladę, więc siedzimy sobie, jemy brownie. Ja już wypijam swoją kawę, Aleks dopija swoją herbatę i mamy misję, żeby pójść do biblioteki, kupić jakąś książeczkę dla Aleksa, ponieważ wszystkie, które ma, są przeczytane, więc potrzebujemy jakichś nowości w naszej biblioteczce, więc taki dzień mamy z synem, mamy dzisiaj na spokojnie i mam nadzieję, że będzie Wam się taki dzień podobał. Oczywiście zapraszam do kolejnego vlogmasu na kanale sobie. Zanim przyszliśmy do księgarni, to ustaliliśmy z Aleksem, po jaką konkretnie książkę przyszliśmy i przychodzimy po książeczkę z serii Miś Pracuś, tak? Misia Pracusia mamy po polsku. Okazało się, że są też przetłumaczone na język turecki. Są to takie fajne, krótkie książki z przesuwanymi obrazkami. Ja akurat mam wersję z dinozaurami, ale Aleksowi bardziej się podobała wersja z... Tylko jedną bierzemy, więc musisz zdecydować, czy dinozaury, czy piraci. Którą wersję chcesz? O dinozaurach czy o piratach? Teraz będzie ciężka decyzja, którą wersję wybrać, bo jest ich naprawdę dużo.
Tutaj też jest taki duży Pracuś Miś, ale on już nie ma przesuwanych elementów, ma bardziej takie, widzicie, otwierane. My mamy Pracusia Misia po polsku, jedną książeczkę o śmieciarce i jest to hit. Więc teraz się zastanawia Aleks, którą sobie weźmie. Tutaj co prawda jest przez cały rok taka promocja kup 3, zapłać za 2, ale nie chcemy aż tyle tych książek kupować, bo spodziewamy się, że z Polski też jakieś przywieziemy, więc na spokojnie chcemy. Ale od kiedy odkryliśmy tą księgarnię, to jesteśmy jej wielkimi fanami, bo normalnie w takim Ebebek czy Baby Mallu, takich sieciówkowych sklepach dla dzieci a la Smyk, te książki są okrutnie drogie. A tutaj te książki są w miarę okej cenach, no i jest też ta promocja 3 za 2, więc bardzo się opłaca. A my bardzo lubimy takie przesuwane książeczki, a szczególnie Aleks. No wiecie, to jest fajna rzecz, patrzcie, tutaj się wszystko przesuwa. W środku bardzo podobnie, tutaj macie takie o przesuwane elementy. I co, podjąłeś decyzję? Bierzemy dinozaury czy bierzemy piratów?
A ty burza.
Autobusa nie ma tutaj z autobusem. Mamy te dwie. A, ale to nie jest Miś Pracuś, to jest jakaś inna książeczka. To bierzemy Pracusia Misia?
Nie.
Nie? Na pewno? Na pewno nie chcesz?
Nie.
Nie, coś innego, tak?
A, to.
Tego, straż pożarną, tak?
Tak.
Aha, dobrze, okej. Czy Aleks znalazł jeszcze inną wersję ze strażakami? No tak, bo mamy śmieciarkę w domu, prawda? A to weźmiemy teraz ze strażą pożarną, tak?
Tak.
Okej. Tej sekcji wcześniej nie widziałam, ale patrzcie, jak są właśnie ludzie, którzy nie mówią po turecku, a na przykład tylko po angielsku. Jest też mnóstwo książeczek po angielsku, więc można zakupić. Jakby było po polsku, to w ogóle byłoby świetnie. Tutaj akurat mamy świnkę Peppę, ale jak widzicie po angielsku, więc można dostać też książki, które nie są w języku tureckim. To jest cały dział tych książek w języku obcym. Także wow. Tutaj w ogóle jakieś świetne książeczki z kółkami. Wow, super. Widziałeś, Aleks? Mały. Patrzcie, akurat Aleks zauważył, jakie tutaj są piękne dziadki do orzechów, a my tutaj wcześniej tego nie widzieliśmy. Jest duży, mały, tak Aleks? Mikołaje też są tutaj. <laughs> Ale jak wiecie, my w tym roku nic nie kupujemy, także tylko popatrzymy. Tak, idziemy? To wyjście na zewnątrz było chyba bardzo dobrym pomysłem, bo zauważyłam, że jak i mi, tak i Aleksowi w jakimś stopniu odetkał się nos, więc super, bo jeszcze do niedawna mieliśmy takie zatkane, że nie mogliśmy oddychać. Przy okazji obiecana książeczka, mamy Pracusia Misia, co prawda nie tego, którego planowaliśmy na początku kupić, ale również mamy. Idziemy już sobie powoli na metro, bo z racji tego, że późno wyszliśmy z domu, coś koło drugiej, no to się już robi ciemno, a nawet nie mamy przygotowanego Przygotowanego obiadu. No i dodatkowo wybrałam się z Aleksem bez wózka. Taki challenge sobie zrobiłam, żeby wyjść z nim bez wózka, a to też dlatego, że planuję do Polski lecieć bez wózka, bo sobie z bagażami i z wózkiem sama tym razem nie poradzę, więc sprawdzam, jak on sobie radzi w sytuacji, kiedy musi kawałek przejść i radzi sobie całkiem dobrze. Jestem z niego bardzo dumna, także lecimy na metro i odezwiemy się później, bo może być tak zaraz, że będziemy na to metro biec, bo teraz idziemy bardzo wolnym, żółwim tempem i może się okazać, że metro będzie stało i my będziemy musieli przebiec przez te wszystkie bramki. Bardzo często się tak dzieje, tym bardziej, że Aleks co chwilę staje, robi przystanki, bo musi sobie przeczytać Pracusia Misia. Więc mogłam po prostu tą książkę wziąć i schować do torebki, no ale mu dałam <laughs> i teraz mam za swoje, tak?
Tak.
Jesteśmy już do domu, dojechaliśmy. Aleks w ostatnich 10 minutach drogi do domu przysnął, więc nie był zadowolony, jak wychodziliśmy z autobusu. Natomiast nie mogłam mu pozwolić spać, wiecie, ja bym go mogła zanieść do domu, bo z przystanku nie jest aż tak daleko, ale już jest naprawdę późna godzina, a chcemy go normalnie położyć na sen nocny, tym bardziej, że ostatnio z tym snem u Aleksa jest naprawdę różnie i długo nie może zasnąć, bądź budzi się, albo wiecie, jest bidon, wodę, książeczkę, toaletę, wszystko, żeby tylko nie spać. No ale dojechaliśmy. Teraz sobie Aleks siedzi w salonie i je jogurt, a ja jestem, jak widzicie, w kuchni, bo zacznę przygotowywać kolację. Nie mam jakoś dużo czasu, ale chcę zrealizować to, co mam w planie. A dzisiaj w planie mamy turecki rosół, tak zwany tavuk çorbası i pilaw z kurczakiem oraz dziadziek. Także muszę to wszystko sobie powoli, powoli, ale w szybkim dosyć tempie. Nie ma to sensu, ale wiecie, o co chodzi. Muszę sobie to wszystko zorganizować, żeby wyrobić się na 18:30, 18:40, to w takim czasie Serhat właśnie wraca z pracy. Ale bardzo się cieszę, że wyszliśmy z domu, trochę pospacerowaliśmy, zjedliśmy przepyszne brownie, ja się napiłam kawy, Aleks się napił herbaty. Nastawię sobie też teraz herbatę, bo już więcej kawy nie chcę. Mimo że jestem bardziej kawoszką, no jak jestem chora, to jednak idę w tą stronę herbacianą. Także wszystko sobie ogarniam, w mieszkaniu mam porządek, bo już wczoraj wieczorem o to zadbałam, także dalej idziemy, wiecie, lecimy z tym dniem. W ogóle jeżeli ktoś jest tak samo jak my chory, to życzę szybkiego powrotu do zdrowia, bo ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam aż tak chora, żebym na nic nie miała siły, żebym nie mogła oddychać, chodzić w ogóle, nic robić, bo tak się męczę. Także jeżeli również jesteście w tym samym czasie teraz, co my chorzy, to wysyłam Wam ogrom, ogrom zdrowia, żebyście jak najszybciej, wiecie, się wykaraskali z tego przeziębienia czy jakiejś tam poważniejszej choroby.
Wstawiam zupę i pokażę Wam te książeczki, które kupiliśmy. Wzięłam książeczki, a to jest tak naprawdę jedna książeczka, którą kupiliśmy. Tego pracusia śmieciarkę kupiliśmy już chyba rok temu i jest genialny, ma dużo tych takich przesuwanych elementów i nam się to bardzo, bardzo podoba. Nie ma też długiego tekstu, ale tekst jest w formie rymów, więc Alex dużo zapamiętuje. I ku mojej uciesze jest też ten miś przetłumaczony na turecki, jest Çalışkan Ayı. I tutaj sobie Alex wybrał nie z dinozaurami, nie ze statkiem pirackim, tylko z wozem strażackim. I ta pierwsza strona to też jest tutaj przesuwany obiekt, a w środku oczywiście mamy na każdej stronie jakiś inny przesuwany element. Tak jak widzicie, tutaj jest miś, który zjeżdża na dół po tej takiej rurce. Równie krótkie teksty jak te w polskiej wersji. Tutaj mamy pewnie jakiś super efekt. Tak, otwierająca się brama i misie w wozie strażackim. Także ja się bardzo, bardzo cieszę, że Alex będzie miał teraz wersję po turecku, no bo tą po polsku to czytałam zazwyczaj ja. I Alex bardzo chciał, żeby Serhat mu przeczytał, natomiast wiecie, Serhat po polsku nie czyta. A teraz będziemy mieli też wersję po turecku, więc Serhat na spokojnie będzie mógł ją czytać. I jeżeli chodzi o tą wersję po turecku, to my zapłaciliśmy 450 lir, więc coś trochę ponad 40 zł. A tą ja chyba kupiłam w Biedronce i ona była za niecałe 30 zł. No ale to różnie, jakbym chciała pewnie w jakimś Empiku albo w jakiejś księgarni, to byłoby to drożej niż 30 zł. Ale bardzo się cieszę, że już mamy teraz dwie do kolekcji i raz będzie czytała mama, a raz będzie czytał Aleksowi tata. Śmieję się do Serhata, bo drukarkę mamy od 4 dni, a już u mnie na lodówce miejsce powoli się kończy. Nie ma dnia, kiedy Aleks nie zapytałby Serhata, czy coś mu wydrukuje. Także mam tutaj Hello Kitty z tęczą, którą Wam już w sumie pokazywałam. Wczoraj chyba. Są też nowe dinozaury kolorowe. No i oczywiście rybka, którą Aleks pokolorował wspólnie z tatą. Także boję się, że albo będę musiała kupić nową lodówkę większą, albo jakąś ogromną tablicę korkową na przykład, żeby przyczepiać te obrazki, bo najlepsze jest to, że ja ich nie przyczepiam. Aleks przychodzi i po prostu tutaj przyczepia te swoje dzieła sztuki. Jeszcze dopiero była tu taka identyczna kartka z dinozaurami, ale nie pokolorowanymi, więc po prostu ją na razie schowałam. Ale no, na górze jest oczywiście moje miejsce z magnesami, a teraz na dole zarezerwował sobie Aleks na swoje dzieła sztuki. Mam już gotową zupę i plusem tego tureckiego rosołu jest to, że on nie musi się tyle gotować, ile ten nasz polski rosół, więc moja zupa jest już gotowa.
Najlepiej byłoby mi zapalić światło na górze, ale tak drażni mnie w oczy, że go nie palę. Zaraz jeszcze wstawię pilaw, kurczaki wstawię, wiecie, takie polędwiczki z kurczaka już mam przyprawione, wstawię je do airfryera, więc jedyne co faktycznie jeszcze muszę stanąć, zrobić i trochę nabrudzić w kuchni jest dziadzik, ale to jeszcze mam trochę czasu, bo jest za 15 szósta. Pilaw wstawiam tak zazwyczaj 5-10 po szóstej i jest akurat idealnie gotowy, jak Serhat wchodzi do mieszkania. Założyłam sobie już oczywiście co? Fartuszek, natomiast chyba muszę iść sobie przebrać górę, bo o ile na zewnątrz było mi bardzo zimno w tym swetrze, to w domu czuję, że już się w środku gotuje, więc lepiej będzie, żebym się przebrała. Ale też korzystając z okazji tutaj mam, w końcu znalazłam w Turcji ten Carmex wiśniowy. Ostatnio miałam truskawkowy, bo nie mogłam znaleźć wiśniowego, ale w końcu się udało i znalazłam, mam, tym bardziej, że skończyły mi się takie zwykłe błyszczyki, mam tylko jakieś takie pomadki, które nadawały lekki różowy kolor, a ja potrzebuję, jak idę spać i wiecie, mam aparat i te gumki założone, to usta mi bardzo wysychają, więc potrzebowałam czegoś takiego bezbarwnego i w końcu znalazłam, udało mi się dostać ten Carmex. No jakbym go nie dostała, to pewnie bym sobie kilka sztuk kupiła w Polsce, ale jak już wiem, gdzie dostać, to będę sobie kupowała go normalnie w Turcji. Przyszła nam kilka dni temu w ogóle kurtka dla Aleksa i ja się jakoś w tym roku strasznie gramoliłam z zakupieniem kurtki dla niego, bo byłam pewna, że kurtka z zeszłego roku jest dobra, bo w tamtym roku kupiłam za dużą o jeden rozmiar. Okazało się jednak, że nie. W tamtym roku Aleks miał kurtkę z Zary i bardzo nie tyle co mi się podobała, co spełniała swoje zadanie, była i wygodna, i ciepła. Natomiast jak w tym roku przymierzyliśmy, to okazało się, że jak Aleks wyciągnął rączki do przodu, to ona była tutaj za krótka, więc musieliśmy kupić nową. Od razu sprawdziłam, czy na stronie Zary jest ten sam model w tym roku i był. Natomiast kosztował 1700 lir. No i tak czekałam, mówię, może będzie na wyprzedaży. Okazało się, że tej kurtki nie było na wyprzedaży, ale dostałam wiadomość z H&M-u, że jest jakiś Cyber Monday i była taka kurtka na wyprzedaży. Zwykła czarna z takim kapturem, tutaj jest futerko. Natomiast mimo, że pokazywało, że jest to dział dziecięcy, kurtka chłopięca, no to nie byłam pewna, czy jest to model chłopięcy. Natomiast mówię, jest czarna, nie ma żadnych naszywek, więc jest taka unisex, uniwersalna. I ja ją kupiłam, słuchajcie, za 700 lir, więc Super oferta, super cena. A teraz ta kurtka, jak ostatnio byliśmy w sklepie i kupowaliśmy prezent od Mikołaja, to ta kurtka, ta sama kurtka, tylko że w kolorze różowym kosztowała 1900 lir, więc tak mi się trafiło. Dobrze, że zobaczyłam w ogóle tego maila od H&M-u, bo w tym roku jakoś tak nie przeglądałam strony H&M-u, jeżeli chodzi o kurtki zimowe, ale na szczęście zobaczyłam maila i zgarnęliśmy kurtkę. Co?
Moim tatanko?
Tak, do Ciebie przyszłam. Przyniesiesz dzwonek?
Tak.
I o ile ona na ten moment na Turcję nam się nie przyda kompletnie, bo jest za ciepło, jest tak gdzieś koło 10 na plusie, to z tego, co widziałam w prognozach pogody, na pewno przyda nam się na Polskę. Mam też pokazać, jaką genialną grę Alex dostał od naszych znajomych. Taką grę na wyszukiwanie elementów. Tutaj jest taka karta. Otwiera się ją, w sensie odwraca się na drugą stronę. I to, co jest na tej karcie, znajduje się na którejś z tych plansz. Jak znajdziemy, klikamy dzwoneczek i zabieramy kartę, bo wygraliśmy i później się podlicza, kto ma tych kart więcej, kto ma więcej punktów. Także pokażemy Wam.
Tylko szukam.
Możesz obracać. No, 1, 2, 3. Ok, szukamy. Alex od razu znalazł. Gra taka na spostrzegawczość, ale też na refleks. Proszę, wygrałeś.
Kapıyı açabilir misin çalışkan ayı?
Tamam.
Aç kapıyı. Acil durum var. İtfaiye gidiyor. Huhu, tamam. İtfaiye çıktı dışarı. Çalışkan ayı, çalışkan ayı. Bir aşağıya, bir yukarıya. Nereden geliyor itfaiye? Evet. Nasıl ötüyor sireni?
Dzisiaj jeszcze nie było na kanale Serhata i Binga. I nadarzyła się idealna okazja, bo są we dwoje. Mamy pana Brr. Jakbyśmy wiedzieli, że on tak mruczy, to nazwalibyśmy go Mruczek. I jest też Serhat. Jak się czujesz? Bo się ludzie pytali, jak się czujesz. Dobrze.
Życie bardzo dobrze.
To tylko jeszcze ja jestem chora.
Boli.
Gardło. A mi...
Lewo.
Z lewej strony? Mruczku. Oj.
Oj, oj, drap mnie, drap. Tak, tak, on jest dzisiaj obrażony, bo nie było nas w domu. A ja, jak słyszycie, mówię, no przez... Nie wiem, przez co mówię. W tle słyszycie pewnie Binga, który mruczy, ale oczywiście nadszedł wieczór i mój nos ponownie jest zatkany. Już mnie boli gardło. W nocy w ogóle, może no nie w nocy, już nad ranem, koło 5:00 miałam zatkany nos i tak mi bolało gardło, że ani nie mogłam oddychać przez nos, bo był zatkany, a gardło bolało mnie tak, że nie mogłam oddychać przez buzię, więc wzięłam poduszkę, przyszłam do salonu i spałam praktycznie na siedząco. Aleksa też koniec końców nie puściliśmy do przedszkola, bo raz, że nie chciał, mówił, że nie chce, nie?
Mhm.
Raz, że nie chciał iść do przedszkola, a dwa, że raz tak kaszlnął, że aż Serhat mówi, dobra, niech on zostanie w domu. Ale jutro bardzo chcę iść, bo dzieci jadą na pizzę. No ale to znowu zobaczymy rano, czy on dalej będzie kaszlał, czy dalej będzie miał taki zatkany nohal. Jak nie, no to go puścimy. Jak znowu będzie kaszlał, to nigdzie nie będzie jechał. A jeżeli chodzi o przedszkole, to dzisiaj zostaliśmy jako rodzice poinformowani, że w przedszkolu odbywają się, no nie Mikołajki, no bo tutaj w Turcji się tego nie obchodzi, ale że dzieci się wylosowały i będą sobie nawzajem kupowały prezenty. Tylko szkopuł polega na tym, że wcześniej nie spytali się rodziców, czy rodzice coś takiego w ogóle by chcieli, tego typu losowanie, tylko po prostu z góry wylosowali. No i z racji tego, że Aleksa nie było w przedszkolu, to po prostu dostaliśmy wiadomość na WhatsAppie, kogo Aleks ma. Akurat jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, kogo Aleks ma, bo to jest Aleksa najlepszy kolega, w sumie jedyny. Więc bardzo się, bardzo... Czekolada spadła. Więc bardzo się cieszymy, że akurat tego chłopca ma wylosowanego, ale byłam w szoku, bo myślałam, że przynajmniej u mnie tak było, jak chodziłam do szkoły, że najpierw było pytanie się, czy ktoś w ogóle, czy rodzice oraz czy dzieci wyrażają na to zgodę i chęci i dopiero później się robiło tego typu losowanie, a tutaj ogólnie wyszło tak, że pani uznała, że to jest dobry pomysł i że oni będą mieli właśnie takie Yeni Yıl Hediyesi, czyli prezenty noworoczne, nie są to prezenty świąteczne, no bo w Turcji się świąt nie obchodzi, więc oni wszystko podciągają pod nowy rok. Ubieranie choinki, nowy rok, dekorowanie mieszkania, nowy rok, prezenty na nowy rok, wszystkie te bibeloty, nieważne czy tam jest Mikołaj, czy jest renifer, wszystko to jest na Yeni Yıl, czyli na nowy rok. No i tak samo dzieci będą miały właśnie te prezenty Będą sobie wręczać takie...
They are teaching us at New Year that Mikołaj is coming.
A to nieprawda.
But I knew until I met with you like that.
<laughs> Serhat nawet mówi, że całe życie ich uczą, że to na Nowy Rok przychodzi Mikołaj i są prezenty i dopiero jak Serhat mnie poznał, to poznał inną wersję tej całej historii. No ale będą właśnie takie będą dzieci miały tego typu wymianę prezentów. Limit też jest jakiś crazy, bo myślałam, że będzie większy, patrząc na to, co rodzice odczynili na Dzień Nauczyciela, ale jest w miarę okej, 500 lir maksymalnie, więc można za to kupić jakiś fajny, fajny prezent, jakąś zabawkę bądź jakąś grę edukacyjną. Ja najpewniej kupię to w Polsce, no bo my będziemy w Polsce. Dobrze też, że się łapiemy, bo termin wręczania tych prezentów przypada akurat dzień, 2 dni po tym, jak my wracamy z Polski planowo, chociaż jeszcze nie mamy powrotnych biletów kupionych. No ale taka ciekawostka, że właśnie, że w Turcji też się wymieniają prezentami, ale bardziej wszystko to jest podciągnięte pod Nowy Rok, nie pod święta, nie pod, wiecie, Boże Narodzenie, żadne narodziny Jezusa i tak dalej, tylko Nowy Rok. Takie kolacje wystawne też nie są 24, 25, tylko są 31 grudnia właśnie na Sylwestra i oni wtedy te choinki mają, takie super rodzinne wielkie kolacje. No a u nas z racji tego, że my jesteśmy taką mieszaną rodziną, to u nas to wygląda znacznie, znacznie inaczej. Ja pewnie mówię prześmiesznie, ale już czuję, że mi leci z nosa. Także ja już nic więcej z siebie dzisiaj nie wykrzeszę. Zastanawiałam się tylko, jakie słowo użyć, bo mimo tego, że ja sobie zapisałam wszystkie te słowa w notatniku, to zawsze zapominam go otworzyć podczas nagrywania, więc teraz akurat do głowy mi wpadła jemioła, więc jeżeli do tego momentu oglądacie naszego vlogmasa, to koniecznie, koniecznie zostawcie w komentarzu słowo jemioła, a ja idę zobaczyć, co się dzieje mojemu mężowi.
Binga, binga. Isırma.
Do zobaczenia jutro na kanale, jak zwykle o 20:00.
Isırma.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.